Siemka, tutaj MineHacker i to już jest kolejny, ósmy chyba odcinek z mojej serii Życie w Minecraft. Dzisiaj niespodzianka. Taranana. Idziemy do Netheru. Taranana. Zrobię sobie łuk na gasty. Nie dam się gnidą. Pięć strzał mam tylko. Mam flint? Dorobię sobie strzały. Bo piórka chyba mam. Bo jak się te strzały robiło? Nie pamiętam, dawno nie robiłem strzał. Piórka są. Flint. Nie mam flintu. Trzeba będzie sobie zrobić. No nie mam. Trzeba będzie sobie zrobić. Wracam, jak sobie zrobię trochę tego. Już jestem. Zrobiłem trzy flinty. Dobra, jak się te strzały robiło? Deski, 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 deski. No, słyszeliście? Pode, pode mną jest jakaś jaskinia. Nie lubię tego dźwięku. Teraz czy się to robiło tak? Nie, tak. O. Klasa. Dobra. Idziemy. Chwileczkę. Teraz idziemy. Jestem gotów. Jestem też. Jestem też gotów. Jakie pig zombie skubany. Przyszedł portalem. Nie no, cię zabiję. Ty mi tutaj będziesz przeszkadzać. Jaki, jaki on mocny. Przyszedł portalem. O, chyba tutaj wstawię drzwi. <laughs> Cięcie. Okej. Chyba nikt mnie tam nie zaatakuje. Uwaga, uwaga.
O, boję się, boję się, boję się. Super. Ła! No nie, już mi woda wyparowała. Pokazuj się gnido. Ale się wystraszyłem. O. Dobra, idę. A niech mnie tylko zaatakuje na moście. A, zebrał. Wiedziałem, że od urodzenia mam talent do snajperstwa. Bo widać, jak tam taki kurz poszedł. Może wy tego nie zobaczycie na filmiku, ale ja widziałem. No i co mi tu znowu skrzeczy? Kalectwo nade mną pewnie jest. Cięcie. Dobra. Zabiłem jednego gasta. Zaczął mnie atakować. Jednym strzałem zebrał. Dobra. Wydobądźmy sobie trochę netherracka. Ła! Nie, teraz już po nim.
Chła! Wiedziałem, że zbierze. Gdzie znowu? Cały odcinek to będzie wybijanie gastów. Super. Pięknie. Dobra. Mam nadzieję, że pig zombie się nie obrażą. Że im wybiję, wybiorę trochę tego ich kamienia. Fajnego. O, ale mnie straszą. Stack będzie raz, dwa, trzy, cztery, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. O trzy, o trzy za mało. Trzy, pięć. O jeden za dużo. Ale ja jestem dla nich sensacją. Zaraz tutaj wszystko przylazło. Patrz. Mam kotleta. A teraz już się nie interesują. Dobra. Soul Sand. Soul Sand! Przyda się. No creepery. Koło domu sobie postawię. Laguje mi trochę. Trochę bardzo. Też Soul Sanda sobie wezmę ze stack jeden. Po co mnie to ciekawe, po co w tym netherze jest ten glowstone, jak to wszędzie lawa jest. O, o, o! A ty kurna. Nie ruszaj się.
Kalectwo. Znaczy, że szczał narobiłem, bo już by mi brakło. Teraz bym miał ostatnią. Ła! Dobrze, że nie. Kurde, gdyby to był piasek, tak bym poszedł. W sumie to jest piasek, no. Tylko że nie spada. Dobra, ghasty już nie żyją. Niech mi się to tylko jakieś na oczy pokaże. Straszne lagi w tym netherze. No, kurna. Chyba w, w przyszłych odcinkach nie przyjdziemy tutaj. Nie wziąłem sobie glowstone'a nawet, no nie ma nigdzie tutaj. Nie będę się wspinał, bo przyleci ghast. I tylko... I nie ma mnie. I też bym sobie nie poszedł za daleko. Tunel. Zrobię cięcie i za chwilę wrócę. Dobra, tunel był dobry pomysł. Przeszedłem sobie tutaj. Jest glowstone. Jest. Lag. Tego. Glowstone Ghasta. Chciałem mieć boomer. Muszę dużo pobrać sobie. No taż to do latarni, do latarni <laughs> wmontuję. Zamiast pochodni. Będzie mocniej świecić. Właśnie, tutaj jak chodzę, nie myślę wcale o tym. Tak, portal. A co tam, nie zgubię się. Ja tu mam w małym paluszku ten nether. Pierwszy raz tutaj przecież jestem. Dobra. Nie obraźcie się, że wam to tutaj demoluję. Ten wasz rewir. Ale mi to jest potrzebne. piętnaście. Jeszcze jeden. Rozbić tylko.
Dobra. Przytnę chwilkę, żeby powrócić tam, gdzie skąd żem przyszedł. Chwilowo się zagubiłem, nie wiedziałem skąd przyszedłem, ale już wracam. I idziemy do świata żywych. A nie. Nie będę siedział u tych żywych trupów. Teraz, oby nie było nocy. Oby nie było nocy. Jest! Dobra, wejdę sobie na wieżę i wstawię ten glowstone. Wracam za chwilkę. Dobra, wstawiłem glowstone'a. Teraz taka dla was informacja do netheru. Za żadne skarby nie ruszajcie się bez łuku. Łuk to jest podstawa. Gdyby nie te gasty, to dobra, ale masakra. Dobra, wstawiłem już to, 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 ten glowstone. No i za chwilkę skończę ten odcinek, zostaje mi trzy minuty nagrywania. Glowstone tam widać troszeczkę. Że u was nie będzie widać. Wejdę na dom. Nie na dom, tylko do domu. Na piętro. Kaktusy mnie straszą, zawsze myślę, że to creepery. Dobra. O. I teraz pewnie lepiej widać glowstone. Jest, o, tam. Poczekamy do nocy i zobaczymy, jak to będzie oświetlać. A nie, sorka, nie dostałem mi trzy minuty, tylko zostało mi sześć minut. Dobra. Poczekamy chwilkę do nocy i zobaczycie, jak będzie świecić. Wracam, jak się ściemni. Dobra, już się raz ściemniło się. I mamy taki plus teraz, bo rozpadało się i pada za tym drzewem. Bo my jesteśmy na pustyni. Yeah. I na mnie pada, tylko w dżungli leje. A przy deszczu mam straszne lagi, więc dobrze, że jesteśmy na pustyni. Tak oto wygląda ta wieża po ukończeniu. Ładnie, co nie? Ten glowstone oświetla bardziej niż pochodnie. Z daleka może być ładniej wyglądać niż tak. No to przez to, że, że te szkło takie jest. Te kropki. W sumie tekstura jest lepsza, no ale to przez to jest tam tak bardzo biało. No, to to byłby już koniec tego odcinka.
Zapraszam do komentowania, subskrybowania i oceniania. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!